Dobra. Citroen D S cztery. Problem strzelającego ogranicznika drzwi w ten sposób. No właśnie. O ten dźwięk chodzi. Słychać czask. Zapytałem na grupie, czy kupować oryginalny ogranicznik, czy zamiennik. Pewna pani podrzuciła taką podpowiedź, jak radzą sobie z tym w Peugeotach trzy tysiące osiem pierwszej generacji T osiem, e, który technicznie jest bardzo podobny do tego samochodu, więc może tutaj to też zadziała. I spróbujemy, czy uda się to naprawić. Myk ma polegać na obróceniu e, tego mechanizmu e, i można to podobno zrobić bez zdejmowania tego tutaj wszystkiego. Zaraz spróbujemy. Przygotowałem sobie wcześniej kluczyki, mam nadzieję, że odpowiednie. To przede wszystkim trzeba sobie to tutaj odkręcić. Już widzę, że ta łapka wygląda troszeczkę inaczej niż w trzy tysiące osiem, ale może to będzie to. No, łapki będą brudne od smaru, trudno. Ale może przynajmniej nie będzie strzelać potem. Jeszcze. Ok, teraz otwieramy sobie drzwiczki na oścież. I teraz tak, żeby obrócić ten mechanizm, który jest w środku, a tego trzpienia nie. Ten wodzik musi zostać w takiej pozycji, jakiej jest. To myk polega na tym, żeby najpierw spróbować obrócić ten trzpień o sto osiemdziesiąt stopni, potem odkręcić mechanizm, tutaj są dwie śrubki dziesiątki, dwie nakrętki, i wtedy za pomocą trzpienia, obracając go z powrotem, obrócić tamten mechanizm i przykręcić go z powrotem. To zaraz spróbujemy, czy to się da obrócić, czy zaraz po prostu coś w ten sposób wyłamię. Idzie to. Trochę ciężej. Dało się, jest obrócone. Myślałem, że trochę szerzej te drzwi się bez ogranicznika otworzą, a jednak nie. Dobrze, tutaj są dwie nakrętki. Mam nadzieję, że uda się i nie spadną gdzieś tutaj za tą blachę.
I potem nie wiem, czy da się je wyjąć. Kurczę, pogoda taka, że zimno w łapki. Moknę tutaj. Nie mam jeszcze nakrętki. Jeszcze to. Jeszcze. Okej. Jest jedna śrubeczka. Kurczę, pobrudzę dywanik, trudno. Teraz jeszcze druga śrubeczka. Tak trafić w to jakoś, czy nie za bardzo. Po omacku. O, mam ją. O, ciekawe, że ta śrubka wydaje się zupełnie luźna. Jak to tam jest? O, kręca się. Pod koniec na tej śrubce stożkowej ta nakrętka chodzi tak luźno, o, i spadła, że nie mam pojęcia, kiedy ona jest już wykręcona, a kiedy jeszcze nie. Wygrzebię ją tutaj, czy nie wygrzebię teraz? O, czuć, że nie mogła spaść za głęboko, bo tu jest jakaś blaszka pod spodem. Mimo wszystko zupełnie jej nie widać.
Jest. Jest tutaj. Dobrze, to muszę ją najpierw wygrzebać. Potem będzie trudniej, jak ten trzpień już tutaj będzie unieruchomiony po przykręceniu drugiej śrubki. Mam ją, czyli nie jest tak źle. Jak spadnie, to idzie ją wyjąć. Dobra, i teraz tak, obracamy o sto osiemdziesiąt stopni znowu trzpień, tym razem razem już z tym mechanizmem. I wkładamy ten mechanizm z powrotem w otwory. No i przykręcamy z powrotem nakrętki. Teraz pewnie będzie trudniej załapać. Spróbuję najpierw razem z nasadką. Ciężko to działa. No, człowiek nieprzyzwyczajony do używania narzędzi. Zastanawia mnie, skoro jest taki trik, jeżeli rzeczywiście działa, to przy takim samochodzie z przebiegiem powyżej dwustu tysięcy kilometrów, ciekawe, czy już ktoś tego wcześniej nie robił. I to nie jest już ten etap, że wrócimy do stanu pierwotnego i już nic nam to nie da. Ciekawe. Uda się zaoszczędzić stówę? Czy nie? Dobrze, przykręcone. Tu też troszkę dociągnę, bo było tylko paluszkami przykręcone. Ok. A teraz z powrotem torksik. Zawsze wygodniej z przedłużką.
No po co? Po cholerę ta śruba jest taka długa? Czyżby tam był aż taki długi gwint pod spodem? Takie to mocne? Nie sądzę, bo widziałem już wyrwane. Dobra, nie za mocno. Teraz jak tymi łapkami sprawdzić? No nie wiem jak sprawdzić, ale już nie strzela. Czyli naprawione.